Projekt zrealizowany został dzięki Stowarzyszeniu Promotor ze Świdnicy, który był jednym z beneficjentów programu ASOS 2013. Dzięki zaangażowaniu związku udało się zorganizować kurs, w którym uczestniczyło 30 osób w wieku 60 lat i więcej.
Efekty, jakie były osiągnięte, no przede wszystkim głównie panie się nauczyły i panowie, bo też uczestniczyli, korzystać z komputera dla swoich potrzeb, ponieważ w programie był również internet, obsługa, posługiwanie się internetem. W związku z tym panie mogły skorzystać z obsługi skrzynki mailowej.
Dodatkowo planuje się stworzyć kawiarenkę internetową w klubie seniora, gdzie każdy będzie mógł skorzystać z komputera, a także internetu. Został zrealizowany również kurs Bezpieczne Finanse.
Było to jakby połączenie tych dwóch kursów, ponieważ na komputerowym kursie nauczyliśmy się podstawowych zasad obsługi, posługiwania się klawiaturą, myszką, no i wiadomo, że żeby się posługiwać kontami internetowymi, a to jest generalnie przed każdym emerytem w najbliższym czasie prawdopodobnie będzie taka konieczność, no to trzeba było znać te podstawy komputera. Dlatego drugi kurs, krótszy, był właśnie Bezpieczne Finanse, na którym omawiane zostały zalety poszczególnych kont, między innymi bankowych w różnych bankach, po to, żeby właśnie seniorzy, zakładając sobie konta, wybrali takie, gdzie jest najtaniej.
W ramach akcji Bezpieczny Senior planowane są spotkania ze świdnicką prewencją, a także kurs samoobrony.